Dzień dobry, witajcie wszyscy. Czy mnie dobrze słychać? Możecie mi tutaj napisać lub powiedzieć. Okej, super. Dobrze, zaczekam jeszcze chwilkę. Witajcie. Jeszcze 2 minutki zaczekamy na kolejne osoby, które będą dołączały. Okej, a w międzyczasie witajcie. Okej, Ewa, witam. Dobrze, w międzyczasie powiem Wam, dla tych, którzy nie byli na ostatnim spotkaniu, że poprzedni webinar ze mną i również wszystkie inne będą dzisiaj dostępne na stronie, także możecie je sobie obejrzeć, powtórzyć. Buonasera, wszystko dobrze słychać, super. Witamy, witamy wszystkich.
Witam, witam.
Dobrze, to myślę, że możemy zacząć. Witajcie jeszcze raz, witam Was wszystkich na webinarze, na drugiej części spotkania ze mną. Na poprzedniej mówiłam Wam o 10 miejscach, które musicie zobaczyć w Apulii. Dziś opowiem o 10 rzeczach, które musicie zrobić, będąc w tym regionie. I dla tych, którzy są dzisiaj pierwszy raz, przedstawię się. Ja mam na imię Agata, uczę w szkole Via Italia języka włoskiego oraz mieszkam w Apulii. Dla tych, którzy nie wiedzą, region znajduje się na południowym wschodzie Włoch, właśnie na tak zwanym obcasie włoskiego buta. Oprócz tego prowadzę blog o nazwie apulianaobcasie.pl, gdzie promuję wiedzę o tym regionie wśród Polaków. Także zapraszam serdecznie po więcej informacji tam.
To zaczniemy nasze dzisiejsze spotkanie od tematu jedzenia i o tym temacie będzie dzisiaj bardzo dużo, ponieważ we Włoszech jest to podstawa, jest to bardzo ważny temat, a każdy region słynie z różnych lokalnych dań. Myślę również, że kuchnia w Apulii jest niewątpliwie jednym z największych atutów tego regionu. Dziś porozmawiamy o makaronie. W Apulii wyróżniamy aż 15 typów pasty apulijskiej, tak zwanej pasta fatta in casa, czyli domowy, ręcznie robiony makaron. Zaraz przedstawię Wam kilka z nich. Tradycją jest robienie makaronu w domu w niedzielny obiad. Gospodynie apulijskie przygotowują makaron i mówią, że do przyrządzenia dobrego makaronu wystarczy prostota, trochę mąki, wody, ale przede wszystkim dużo miłości. Poznajmy zatem kilka najbardziej popularnych rodzajów pasty. Czyli pierwsze mamy orecchiette. Orecchiette to najsłynniejszy format makaronu, który narodził się w Apulii, a obecnie jest znany w kuchni włoskiej, ale również międzynarodowej. Drugi rodzaj makaronu nazywa się sanie ncannulate i jest to takie zakręcone, to są zakręcone paski makaronu i są one typowe dla Salento, Salento, czyli południowej części Apulii. Dalej mamy cavatelli. Cavatelli to podłużny makaron, który przypomina troszkę formą swoją łódeczki. Dalej mamy również fricelli, które podobne są do cavatelli, natomiast są one troszkę dłuższe i przyrządzane na bazie mąki durum. Wszystkie te rodzaje makaronu najlepiej smakują ze świeżymi warzywami, z pomidorami, z liśćmi rzepy, czyli cime di rapa, tak jak tutaj widzicie na zdjęciu, to jest główne danie regionalne Apulii, orecchiette con cime di rapa. Można je również zjeść z kawałkami mięsa i sosem pomidorowym. Oprócz tego, że polecam Wam taki makaron posmakować, to dlaczego nie nauczyć się go robić? W regionie organizowane są różne warsztaty, lekcje lepienia makaronu. Można takie spotkanie zarezerwować przez strony na przykład Airbnb Experience lub Get Your Guide, albo napisać do mnie i pomogę Wam wybrać najlepsze z nich.
Takie warsztaty robienia makaronu mogą być alternatywnym sposobem na spędzenie czasu w Apulii. Możecie zajrzeć do apulijskich domów, posłuchać dialektu, poznać tradycje, oczywiście nauczyć się lepienia makaronu, a później uczestniczyć we wspólnej kolacji lub obiedzie. Dla tych, którzy natomiast nie lubią gotować, mogę polecić, możecie po prostu podpatrzeć, jak robią to inni. Na przykład na Starym Mieście w Bari jest uliczka, którą nazwano nawet Via delle Orecchiette, gdzie panie robią makaron przed swoimi domami, a następnie je sprzedają. Na zdjęciu możecie zobaczyć słynną panią Nuncję, słynną dlatego, że występowała nieraz już w telewizji, w internecie, zawsze chętna do rozmowy i podzielenia się wiedzy o ukochanych orecchiette. Także można ją poznać, zrobić sobie zdjęcie. Być w Apulii i nie spróbować wina to tak jakby poznać ten region częściowo. Dariusz Czaja w swojej książce o Apulii mówi: gdybym miał komuś opowiedzieć o Apulii, to dałbym mu najpierw do spróbowania Negro Amaro. Negro Amaro, zaraz o nim powiemy, to jest jedno z głównych win produkowanych w Apulii. Apulia jest znaczącym producentem win we Włoszech. Klimat temu sprzyja, prawie cały rok świeci słońce, powietrze jest wilgotne, wieje bryza, więc mamy idealne warunki do uprawy winorośli. Najbardziej powszechnym szczepem winorośli jest Primitivo di Manduria, uprawiany w winnicach między Brindisi a Taranto. To wino o 14% gradacji. Najlepiej smakuje z wędlinami, mocnymi serami lub daniami na bazie wieprzowiny. Jest mocne, głębokie, ale ma też owocowe akcenty. Jego nazwa pochodzi od słowa primo, primitivo, primo, ponieważ jest to wino tak zwane wczesne, ono szybko dojrzewa. Następnie mamy Negro Amaro. Negro Amaro to mniej znane wino poza granicami Włoch, ale wydaje się, że najbardziej doceniane przez znawców wina. To wino z charakterem, o dojrzałym smaku i intensywnym bukiecie. Ma on ciemnofioletowy kolor oraz zapach wiśni i śliwki. I ostatni, Nero di Troia, to kolejne mocne wino, które kolorem zbliża się do czerni. Jest ono kultywowane w okolicach Foggi, czyli na północy regionu. Okazją do spróbowania tych win są oczywiście wycieczki, degustacje win, ale oprócz tego możecie również skorzystać z akcji, która jest organizowana w całych Włoszech i nazywa się Cantine Aperte, czyli otwarte, jak drzwi otwarte winnic.
Zazwyczaj są takie wydarzenia organizowane raz, dwa razy w roku i polega to na tym, że udajecie się do wybranej przez Was winnicy, która oczywiście bierze udział w tym wydarzeniu. Kupujecie kieliszek za 5 euro, mniej więcej taka jest tego cena, i zwiedzacie wszystkie winnice, które biorą w tym udział, które są niedaleko i degustujecie wino. Bardzo fajna możliwość, tutaj macie link do organizatora tego wydarzenia. Warto śledzić i być na bieżąco z kolejnymi wydarzeniami. Porozmawiamy teraz o oliwie. Olej z oliwy to płynne złoto Apulii. Prawdopodobnie Apulia ma najlepszą oliwę w całych Włoszech. I również jeśli chodzi o oliwę, możecie brać czynnie udział w takich wydarzeniach, czyli nie tylko być obserwatorem, ale również wziąć udział w degustacji oliwy. Jak to wygląda? I tutaj ponownie możecie zarezerwować takie spotkanie przez internet lub znowu skontaktować się ze mną. Sama degustacja ma 3 etapy. Jest to dość ciekawe, ponieważ pierwszy polega na wąchaniu oliwy. Przykrywamy dłonią kubeczek, do którego wlana jest oliwa, następnie kręcimy nim i wąchamy, żeby poznać główne nuty zapachowe oliwy. Drugi etap to smakowanie oliwy. Uwaga, tutaj jest ciekawostką to, że oleju nie połykamy, a go wypluwamy. Ostatni etap to obserwacja przejrzystości, koloru, gęstości, a więc wizualna ocena. Podczas takiego wydarzenia nauczycie się odróżniać oliwę dobrej jakości od tej słabej jakości. Dowiecie się również, jak dobierać oliwę do dań, a także dowiecie się, jak wiele aspektów może mieć zwyczajny, niezwyczajny olej z oliwy, a wtedy zrozumiecie, dlaczego nazywany jest przez Apulijczyków ich złotem. W Apulii można również zjeść świeżą rybę. To niby jest oczywiste, ale nie chcę Wam dzisiaj mówić o tym, że możecie taką rybę spróbować w restauracji. W Apulii możecie doświadczyć czegoś więcej. Opowiem Wam o tym na przykładzie Bari. Na Lungomare, długiej promenadzie ciągnącej się wzdłuż morza, spotkać rybaków, którzy sprzedają świeżą rybę. Sprzedają oni głównie, tak jak widzicie na zdjęciu, jeżowce, ośmiornice, mule, które są przysmakami w Bari. Ale to nie wszystko, ponieważ rybacy z całą pewnością będą chcieli Was poczęstować surową rybą, surowymi małżami, surowymi jeżowcami. Także jest to przygoda dla odważnych, ale warto spróbować, bo to jest jedno z niewielu miejsc, gdzie można zjeść surową rybę w tak łatwy sposób.
I ostatnim punktem w temacie jedzenia jest udział w lokalnych wydarzeniach, które mają nazwę sagry. Sagra to święta jednego dania, jednego produktu, który nadaje się do spożycia, napoju, charakterystycznego dla danego rejonu. I możemy mieć na przykład Sagra del Tarallo, Sagra del Polpo, Sagra della Pasta Fresca. To tylko niektóre z przykładów, jest ich naprawdę mnóstwo. Imprezy te przyciągają tysiące Apulijczyków, ale także wielu, wielu turystów, których rytm podróży wyznaczają właśnie te sagry. Biorąc udział w takim wydarzeniu, możecie spróbować oczywiście lokalnych wyrobów, kupić je, posmakować jedzenia ulicy, poznać tradycje, folklorystyczne wpływy na mieszkańców również tych miejsc. Możecie ich poznać, kupić, wziąć udział w jakichś pokazach tańców i tak dalej, koncertach. Oprócz tego również mamy feste patronali. I ci, którzy byli w Apulii latem, zapewne zauważyli, ponieważ dzieje się to głównie w sezonie letnim, że w wielu miasteczkach są instalacje świetlne. Są one naprawdę ogromne, kolorowe i często zastanawiacie się pewnie, co one oznaczają. Takie instalacje są stawiane z okazji świąt patronalnych, właśnie feste patronali, które oprócz wydarzeń, o których powiedziałam przed chwilą, sacre, są również jednymi z najważniejszych w danym miasteczku. I te iluminacje praktycznie nie zostają zmontowane przez całe lato, ponieważ takich okazji do świętowania jest sporo, więc ozdabiają stare miasta i centrum różnych miasteczek. Warto więc poznać Apulię od tej strony tradycyjnej, folklorystycznej i na przykład wziąć udział w przeróżnych koncertach muzyki tradycyjnej oraz, czemu nie, zatańczyć na środku placu, jak robią to tutejsi. Pizzica to taniec popularny w Salento, czyli w rejonie ciągnącym się od Lecce na południe obcasa. Jego pochodzenie tłumaczy się na kilka sposobów. Jeden z nich mówi o tym tańcu jako o sposobie na wyzdrowienie z ukąszenia przez tarantulę. Niegdyś mieszkańcy Salento zajmowali się tylko rolnictwem. Spędzali upalne letnie dni na uprawie ziemi, często osoby mdlały, prawdopodobnie właśnie z upału, ale kiedyś tłumaczono sobie to, że powodem tego było ukąszenie przez pająka, przez tarantulę. Jedynym lekiem na ten stan było wejście w pewien rodzaj transu, poddając się muzykę, którą grano wokół chorej osoby.
Dziś po tych rytuałach została tylko muzyka pizzica z tamburynem w roli głównej i tekstami o codzienności przodków, o codzienności, o tradycji rolniczej i tak dalej. Również taniec doznał kilku przeobrażeń. Dziś tańczony jest w parach, ale bez kontaktu fizycznego między tańczącymi. A ważnym atrybutem jest czerwona chusta, tak jak widzicie na zdjęciu, i długa spódnica u kobiet. Tradycja pizziki jest na tyle żywa, ważna, że od kilkudziesięciu lat organizuje się ogromny koncert muzyki folk Notte della Taranta, znany na całym świecie, który w sierpniu skupia wielkich włoskich i zagranicznych artystów. I kolejnym punktem przejdziemy tym razem do zwiedzania. I jeśli chodzi o zwiedzanie, to mogę Wam polecić spacer po Starym Mieście w Bari jako sposób na zanurzenie się w kulturze tego miasta, poczuciu jego atmosfery, poznaniu mieszkańców. Spacerując wśród wąskich uliczek Bari zobaczycie suszące się pranie, poczujecie zapach obiadu, słyszycie odgłos krzątających się w kuchni osób, krzyki dzieciaków, zobaczycie sąsiadki, które rozmawiają ze sobą często. Albo nawet zajrzycie do ich domów, ponieważ okna i drzwi mieszkańców Starego Miasta są często na oścież otwarte i zachęcają do podglądania. Zobaczycie ołtarzyki świętych, posmakujecie dań sprzedawanych na ulicy, będziecie mogli kupić makaron lub zjeść gorące panzerotto. Zobaczycie, że życie tutaj toczy się głównie na zewnątrz domu i wieczorami i po chwili będziecie chcieli być jego częścią. W kolejnym punkcie chcę dać kilka pomysłów na spędzenie czasu dla rodzin z dziećmi. Ciekawym doświadczeniem może być podziwianie, zobaczenie delfinów w Taranto. W Taranto możecie spędzić popołudnie na pokładzie małego statku i zostać na jeden dzień obserwatorem, badaczem, naukowcem studiującym delfiny. Cała akcja jest organizowana przez stowarzyszenie badające zachowanie tych niezwykłych stworzeń i ich ochronę. Oprócz spotkania z delfinami, dla dzieci również może być atrakcją pojechanie do Zoo Safari w Fasano, gdzie zoo zwiedza się samochodem, a żyrafy zaglądające do okien samochodu to codzienny widok.
W Apulii jest również kilka aquaparków, parków rozrywki. Największy z nich to niedawno otwarty Carisiland. Co ciekawe, należy on do rodziny Albano, znanego piosenkarza, który pochodzi właśnie z Salento, południowej części Apulii. I ostatnią rzeczą, o której chcę Wam powiedzieć, będzie to propozycja dla fanów Instagrama i robienia pięknych zdjęć z widokami. Trudno wybrać jedno takie miejsce w Apulii, ale wydaje mi się, że takim najbardziej instagramowym <laughs> miejscem jest Polignano a Mare, a w szczególności tarasy na kilkudziesięciometrowych klifach z widokiem na turkusowe wody morza. I teraz polecę Wam kilka miejsc. Tak, zobaczmy na pierwsze. Możecie zrobić zdjęcie z mostu, który prowadzi na plażę Cala Monachile. I tutaj właśnie jest ten widok, widać całą plażę. Następnie ciekawym ujęciem jest drugie zdjęcie, które możecie zrobić schodząc na plażę, przez zejście na plażę. I tutaj fajnie widać łukowatą strukturę mostu, który znowu kolor kontrastuje z błękitem morza. I takim najbardziej popularnym miejscem do zdjęć są tarasy w Polignano. Dotrzecie do nich uliczkami Starego Miasta. Z jednego z nich widać ponownie całą plażę wraz z mostem. Dalej mamy również ciekawy widok z kolejnego tarasu, gdzie widać takie przeurocze balkoniki. Ciekawym miejscem jest również przeciwległa część wybrzeża. Kiedy przejdziecie przez most, miniecie most, plażę, dojdziecie do pomnika Domenico Modugno i za pomnikiem są schody i taki mamy widok po zejściu ze schodów obok pomnika Domenico Modugno. Po prawej stronie widzicie domy zwisające praktycznie ze skał. Dobrze, w takim razie ja już dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. To tyle i chciałabym się od Was dowiedzieć, o teraz czekam na Wasze wiadomości, dowiedzieć się, czy z któryś z tych aktywności braliście już udział, czy byliście w ogóle w Apulii. Ktoś już napisał, że widzieliśmy kilka pań robiących ten makaron na ulicy. Tak, dokładnie. Aleksandra pisze, że była w Bari kilka godzin, ale spotkała, tak? Spotkałaś, Ola, panie, które robią makaron.
Mhm. Ktoś pisze, że nie byłam, ale zdecydowanie mnie zachęciłaś. Super. O, właśnie, Polignano jest piękne, zwłaszcza od strony morza. Tak, tak. Ciekawym pomysłem jest również wynajęcie no, chociażby zwykłego rowerka wodnego w Polignano i zobaczenie właśnie od strony morza te widoki. Na pewno super. Mhm. Bari piękne, ale niestety okolice uniwersytetu dość niebezpieczne, dużo emigrantów. Ktoś napisał. Tak, Bari to jest duże miasto, właśnie okolice dworca, uniwersytetu. Nie zawsze są jednymi z najbezpieczniejszych miejsc, ale myślę, że jakby w całych Włoszech tak sytuacja wygląda, także tutaj nie ma tego więcej, mniej. Czy często są kantiny aperte z degustacją win otwarte? Dotychczas było to raz lub dwa razy w roku, w maju i we wrześniu. Nie, nie trzeba się nigdzie zapisywać, po prostu na stronie organizatora macie mapkę z wypisem, z listą wszystkich winnic i po prostu się tam, można tam pojechać. Z tym, że trzeba mieć samochód, tak? Oczywiście inaczej <laughs> tam nie dotrzemy. No właśnie, a i kierowcę, tak, najlepiej. Mhm. Ktoś napisał pyszne panzerotti, polenta. Tak, dokładnie to wszystko, tak zwany street food w Bari. Dobrze, czy macie jeszcze jakieś pytania? Okay. Jakie białe wino z Apulii polecasz? Tylko znam jedno białe wino apulijskie, ale teraz nie pamiętam. Moscato? Być może. <laughs> W Apulii są tarantule. Pewnie są, nie wiem. Na szczęście jeszcze nie spotkałam. Fiano, okej, możliwe, że fiano. Co do wina białego, to może na moim fanpage'u na Facebooku napiszę Wam. Czy są polskojęzyczni przewodnicy po Apulii? Jasne, jest kilka osób.
Ja również oprowadzam, kiedy to już będzie możliwe, także poczekamy, czekamy na taką możliwość. Gdzie dokładnie będzie dostępna ta prezentacja? Więc tak, na początku mówiłam, że jeszcze nie wszyscy byli, że wszystkie spotkania, które dotychczas się odbyły, będą dzisiaj na stronie internetowej szkoły Via Italia i prawdopodobnie też dotrą linki do obejrzenia webinaru mailem. Natomiast prezentację można będzie pobrać ze strony internetowej. Nie, jeśli chodzi o uprawnienia, to znam dwie osoby, które mają uprawnienia do oprowadzania. Ja jeszcze takich nie mam. Dobrze, dziękuję zatem. Jeśli nie macie więcej pytań. Tak, właśnie, ktoś pisze co do jeszcze przewodnika i co do licencji. Tak, egzaminy są robione raz na 10 lat na Sycylii. W Apulii słyszałam, że co 2 lata, dlatego też nie wszyscy jakby od razu mogą to zrobić. Ja również Wam dziękuję za spotkanie. Zapraszam do obejrzenia ponownie. Super prezentacja, dziękujemy. Dziękuję również.